Witam was serdecznie, kolejny odcinek i co? No i startujemy od razu z przytupem, żeby nie marnować czasu, bo w ostatnim odcinku trochę nam jednak zajęło, przez to, że tam jakieś paczki były ze schematami, jakieś inne głupoty. W ogóle mamy ulepszenia, więc też mogę zobaczyć, czy coś... O, tak, tak. To jest właśnie denerwujący ten samouczek, no ale niestety, no jeżeli ktoś na przykład zaczyna, to niestety musi, musi to przeczytać, żeby wiedział, co robi. A ja niestety, jak zwykle, <laughs> mam te paczki. Chciałem je ominąć, ale widzę, że się po prostu nie da. Tak, dobra, cieszę się. Już, już, daj, dajcie mi grać dalej. <laughs> Gro, proszę, daj, daj, daj mi grać dalej. Eee, dobra. Chciałem ulepszyć samochód i po prostu widzicie, co się dzieje. Jakieś achievementy wchodzą i tak dalej. Czego bym za bardzo nie chciał. Musimy poulepszać. Jezu, tak, wiem, wiem, cieszę się, bardzo dziękuję ci, Gro, tak, super, świetnie, nie chcę tego. Dobra, level zdobyliśmy, to też się przydaje w garażu, bo wtedy mamy więcej możliwości. O Boże, jeszcze paczki, jakieś inne rzeczy. Dobra, super. Świetnie. To później pozbieram te wszystkie rzeczy, które mi pokazuje, tak więc spokojnie, nie martwcie się. Żebyście nie pisali w komentarzach, Jezu Kamil, kurczę, no tyle rzeczy możesz dozbierać sobie, żeby to było łatwiejsza, łatwiejsza była gra, ale nie. No co, pojedziemy, pojedziemy y, tym samochodem. Jakoś dobrze mi się nim jedzie. Przez to, że początek trwał dwie minuty, widzę, że, że troszeczkę dłużej po, pojeździmy, bo nie chcę też, żeby to było kosztem jazdy. Te wszystkie ulepszenia. No i niestety ta gra jest bardzo taka, no kładzie dużo nacisk na jakieś tam reklamy i jakieś inne głupoty, gdzie na przykład we wcześniejszych wersjach tego nie było. Co oczywiście, no okej, ja rozumiem, że gra musi zarabiać, ale no po prostu ta wersja gry ocieka po prostu w takie rzeczy i to, to jest bardzo wkurzające w tej sytuacji. No ale trudno, no, no jedziemy, jedziemy. Hmm. Nie przepadam za mapami, w których się coś dzieje, bo to często mm, powoduje, że po prostu nie wiesz, co się dzieje na mapie. Jest, jest jedna taka, e, taki tor, e, w którym jedziesz i masz, i przejeżdżasz przez taki lodowy most, coś w tym stylu. Jest nagle podmuch powietrza w, od lewej, z tego co pamiętam, i po prostu ja nie umiem tego zrobić tak, żeby nie spaść jakoś źle, czy nie wylądować w jakiś głupi sposób i stracić rozpęd na samym początku. Jeżeli znacie tą mapę, dajcie znać, bo po prostu jest to strasznie wkurzające, albo macie jakiś sposób na to, żeby po prostu wyjść z tego popchnięcia w bok, w miarę bezstratnie, to by było super. No i pięknie odsłoniła nam się droga. Mamy, jak, jak możecie zobaczyć, wszystko przejechane na maksa, co mnie bardzo cieszy, bo to znaczy, że nie będziemy po prostu ograniczeni. No i dobra, no i co? No i mamy win the race, ok. Nie, nie wiem dlaczego, ale ciągle zapominam <laughs> sprawdzać, jakie są dodatkowe rzeczy. No ale tutaj widzę, że tylko jest win the race, więc nie ma najmniejszego problemu. Dam radę. Mam dzisiaj dobrą passę z tego, co widzę. <laughs> Bo jak na razie jeszcze nie schrzaniłem. Dobra, widzicie? O tym, co mówiłem. Eliminacja i mamy pełne nitro i praktycznie możemy cisnąć do przodu. Dwóch, dwóch padło. Fajnie jest ich eliminować, bo po prostu nie będą nam później wchodzić w drogę. Albo będą musieli bardzo dużo nadgonić nas, więc na przykład jeżeli schrzanimy, gdzieś zlamimy na torze, to wtedy nie martwimy się, że zaraz nas wszyscy przegonią. Co jest naprawdę pozytywną rzeczą. Hmm. Czasami się zastanawiam, czy brać te rampy. One wiadomo, że strasznie spowalniają, ale z drugiej strony przedłużają nam nitro, jeżeli właśnie o, zrobimy mały skok na rampie. No i dobra, wygrana. Mówię, to są pierwsze mapy. Tutaj akurat te mapy, a raczej te przejazdy wybaczają po prostu jakieś tam nawet większe błędy, więc tutaj nie ma, nie ma jeszcze takiego nacisku na to, że muszę idealnie przejechać i każdy, każda tam strata z paru sekund powoduje, że nie damy rady wygrać tego toru. Następny, okej, dobra. Tutaj widzę jedną flagę, więc pewnie dużo tam dodatkowych rzeczy nie ma. Mamy samochód yy, wykokszony, tak więc też, też nie będzie prawdopodobnie problemu. No oczywiście, <laughs> jeżeli moje umiejętności mistrza lamienia po prostu nagle się nie włączą, to wtedy myślę, że dam radę. Hmm. Tą mapkę dobrze znam. Fajna jest, jeżeli na przykład macie do achievementu dodatkowego zrobić jakiś tam długi drift, nie? To to jest wtedy super. Problem jest tylko taki, że jak za długo się driftuje tutaj, to traci się bardzo dużo prędkości, co nie jest pożądane. Dobra, nara. Wow! Prawie nie trafiłem. A to wszystko przez... Nie, nie, nie wiem, czy widzieliście, ale tak, nie dość, że miałem jeden samochód przed sobą, więc nie wiedziałem kompletnie, gdzie ląduję, to jeszcze helikopter leciał i kompletnie mnie to zbiło z tropu.
Jakoś wolę tędy. Pomimo, że tam chyba jest krótsza trasa, to ja nie lubię po prostu jeździć po, pomiędzy jakimiś tam strasznie przeszkodami. Pomimo, że daję sobie radę, owszem, ale po prostu jest ciężko. W tych grach ogólnie e, wraz ze wzrostem tutaj jakości grafiki i tak dalej, e, moim zdaniem, to jest moje przekonanie, oczywiście możecie się z tym nie zgadzać w ogóle i, i ja to szanuję, ale czytelność na przykład danych torów jest, się po prostu bardzo mocno zmniejszyła. Ja czasami nie wiem po prostu tak, po pierwsze, czy, czy to, gdzie przejeżdżam, jest przejezd, ta, ta trasa jest przejezdna, czy na przykład, nie wiem, to jest jeszcze część toru, czy już nie jest częścią toru. No i pięknie, z telemarkiem. Eee, I po prostu to jest, to jest strasznie problematyczne, bo czasami przegram po prostu przejazd po to, że wlecę na przykład w ścianę, która wygląda jak, jakby na przykład była przejezdna, bądź ściana przejezdna. Mówię taka, że, że można ją zniszczyć, coś w tym stylu. Znowu jakieś głupoty. Nie chcę tego. Dziękuję, gro. Tak. Ja się bardzo cieszę, ale nie. Ja chcę grać dalej. Tak, więc, więc to jest problem. Czasami na przykład jakieś słupki są. Hmm. Możemy jeszcze ulepszyć samochód, no, żeby, żeby wyrobił? Spoko, jeszcze da radę. Dobra, na razie nie mamy tych kredytów, więc... I te słupki potrafią po prostu być niewidoczne na tle na przykład tekstur, innych jakichś tam rzeczy. I człowiek jedzie po prostu prosto w jakiś tam słupek i cały tor do przejazdu <laughs> od, od początku, więc, więc denerwujące. Shockwave jeden i wygrana. Okej, standardowo. Nic jakiegoś tam wielce zaawansowanego. W ogóle teraz fajne upały się zaczęły. Też myślę, żeby, żeby się trochę poopalać, bo jednak nie chcę wyglądać jak Nosferatu. W lato w szczególności. Bo w zimę to jeszcze mamy jakieś tam, można wymówkę sobie zrobić, że no, nie chodzi się na solarium i po prostu dlatego. Ale w lato, żeby być białym, to, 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 to po prostu jest... Nie masz wymówki. To albo po prostu siedzisz w domu, albo masz, albo jesteś chory.
Shockwave'a mamy zrobionego. O właśnie to, to o tym mówiłem. Tutaj na przykład nie wiedziałem, gdzie mi się tor zaczyna i myślałem, że tam jest akurat twarda, mm, twarde ogrodzenie i już myślałem, że schrzaniłem. Okazało się, że to była tylko obramówka piasku. No ale dobrze się zakończyło, więc nie narzekam. O, i to jest jedna z map, których po prostu nie lubię, bo nie, nie wiem, gdzie ląduję. Tak samo tutaj, jak wyskoczyłem, to widzę bardziej mój samochód niż miejsce, gdzie ja w ogóle mam wylądować. Więc leci się po prostu na Jana totalnie. Tego nie chciałem akurat zrobić, powiem szczerze. Chciałem tylko sobie podriftować. Dobra, widzę linię mety. Jezu, czemu mój samochód od razu obraca się, gdy chcę driftować, nie wiem. Może długie przytrzymanie strzałki hamulca powoduje obrót też. No nieważne, przejechaliśmy na pierwszym miejscu, zrobiliśmy wszystkie achievementy, które były potrzebne. To co, jeszcze jeden przejazd zrobimy szybki. Mam nadzieję, że, że, że nie przesadzimy z czasem. Nie zanudzę was na śmierć. Samochód akurat mamy wystarczająco wykokszony, więc bez gadania jedziemy dalej. Mam nadzieję, że też te e, loading screeny, które tutaj teraz widzicie, nie są jakoś strasznie uporczywe dla was, ponieważ myślę, że się gierka szybko ładuje. Mam, mam dobry dysk twardy, jeśli chodzi o takie rzeczy, więc, więc powinno <clears throat> nie być to jakieś nużące. W starszych pamiętam, że jak w, kiedyś nagrywałem właśnie Asfalta, to musiałem to edytować, wycinać, bo, bo nie dość, że tamte gry były mniej zoptymalizowane, co jest normalne, tak, no bo to były jakieś tam wcześniejsze wersje, ale też i dyski twarde, no miało się, miało się taki konkretny dysk twardy, a nie na przykład dyski S S D czy inne pamięciowe dyski. I jeżeli pytacie, czemu robię ten obrót w, w, w locie, no żeby po prostu zgarnąć więcej nitro, nie? No, żeby po prostu mieć te maksymalne nitro przy lądowaniu, bo nie zawsze na przykład to ile... O, tutaj tego też nie lubię. Też jeżeli na przykład jeżeli się nie obracacie, a tylko lecicie, czasami może się zdarzyć tak, że po prostu no, ten lot jest za krótki, żeby uzbierać nitro całe. Co jest bardzo przydatne, gdy się wyląduje, bo każdy lot w tej grze trochę cię spowalnia. To zresztą mówiłem wcześniej o tym. I żeby to jakoś zniwelować, Dobrze. Tak coś czułem, że... Bo widziałem, że mnie wyprzedza. Coś czułem, że jeżeli ja wyląduję, to on wyląduje za mną. Więc od razu włączyłem nitro. Boom. Ideolo. No i co? Pykło. Pierwsze miejsce. Jak na razie jest wszystko fajnie. Idziemy jak burza. Natomiast no myślę, że teraz to tak jak mówię, nie ma jeszcze jakiegoś tam napięcia czy coś w tym stylu, ponieważ no to, to są przejazdy takie podstawowe. Też myślę nad tym, żeby i multiplayera tutaj wrzucać na przykład, czy coś w tym stylu na multiplayerze na pewno będzie większa, e, większa trudność. Choć nie czuję się jakoś silny na komputerze, no ale zobaczymy, jak to będzie. Tak jak mówiłem, przejazd mamy na sto procent jak na razie. Jeszcze w tym przejeździe będzie jedna mapka i lecimy następny sezon, tak więc myślę, że, że, że będziemy tutaj lecieć szybko z tymi podstawowymi, z tym pierwszym w ogóle całym ogólnym sezonem i, i zacznie się już trudniej i będą też nowe samochody, nowe ulepszenia. No i co? Dziękuję bardzo za oglądanie i do następnego. Trzymajcie się.